Teraz będziemy testowali zestaw Fire Crump z Piromaxa. Mamy tutaj dziewięć rakiet, w tym pięć dużych i cztery takie średnie. E, więc odpalę po kilka, na pewno nie wszystkie, żeby to długo nie trwało. Rozpakowujemy. Wybrałem dwie duże, jedną średnią, czyli jest po jednej z każdego rodzaju. Później kolory są takie same jak tutaj. Osłony lądów, zaraz je sobie pozdejmuję przed wrzuceniem do rurki jeszcze. Możemy odpalać. Zaczniemy od niebieskiej, tej średniej. Wkładamy do rurki. Odpalamy. Teraz wkładam dużą zieloną. Odpalamy. Teraz duża żółta. Odpalamy.